Witam na kanale Marek Meram. W o wiele dłuższym materiale po angielsku pokazałem kłamstwa i manipulacje na temat historii Polski, jakich użył Władimir Władimirowicz Putin w niedawnym wywiadzie z Tuckerem Carlsonem. Na YouTubie są napisy po polsku z automatycznego tłumaczenia. Mówiłem o oskarżaniu Polski o drugą wojnę światową i przy okazji o prześladowanie Żydów. Mówiłem o wyniszczeniu Polski i Polaków w czasie wojny, o prawdziwej historii Ukrainy, o rzeziach przez setki lat dokonywanych przez ludność tamtych terenów na Polakach i Żydach, o obrzydliwej i rażąco niewdzięcznej postawie obecnego rządu Ukrainy wobec Polski. W tamtym filmie wykorzystałem oficjalne tłumaczenie na angielski z kanału Carlsona na X, czyli Twitterze. Tak samo w tym filmie. Nawet jeśli są błędy w ich tłumaczeniu, a Putin tak naprawdę powiedział co innego, to właśnie ta wersja dotarła do kilkuset milionów ludzi na świecie i praktycznie tylko ona się liczy. Jeśli ktoś zna oryginał po rosyjsku, to proszę dać znać, poprawić, podając cytaty łącznie z czasem, minuta i sekunda, kiedy padły na nagraniu i na jakim nagraniu. W tym krótkim filmie powiem o kilku konkretnych rzeczach pominiętych przez innych. Ogólnie mówiąc, wywiad pokazuje jasno, że Putin nie jest wojownikiem światłości, rozsiewającym miłość oraz prawdę najwyższą. Niektórzy zdaje się od kilku lat tak twierdzą. Z drugiej strony nie jest też tak, że mówi wyłącznie kłamstwa. Na części jego wypowiedzi Polska może zyskać. Ludzie nie znają języków albo po prostu nie chce im się sprawdzić u źródła. Wierzą kłamliwym komentarzom, propagandowym interpretacjom i naiwnym banialukom biorącym się z myślenia życzeniowego. Konkrety. czternaście minut trzydzieści osiem sekund w nagraniu na kanale Carlsona o roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym, cytuję z Putina. Poles had not given the Danzig corridor, czyli Polacy nie dali korytarza gdańskiego. Wbrew twierdzeniom niektórych, chyba zaślepionych różowymi okularami, nie mówił o polskim rządzie, tylko wyraźnie o Polakach. Niektórzy uparcie twierdzą, że Putin nie oskarżał Polaków, a tylko i wyłącznie polskie rządy, ale to mi wygląda na doszukiwanie się prawdy w kłamstwie. Bezsensowne lukrowanie Putina i zaklinanie rzeczywistości przez powtarzanie jakichś przypadkowych, chaotycznych, nieuzasadnionych opinii.
dwanaście minut trzydzieści osiem sekund na nagraniu. O wojnie polsko-bolszewickiej zakończonej w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku, że granica z Polską ustaliła się na Dnieprze. Nieprawda, granica była dużo dalej na zachód, czyli bliżej Polski, która zatrzymała dzisiejszą zachodnią Ukrainę, a dzisiejsza wschodnia Ukraina, łącznie z Kijowem, poszła do Z S R R. Czytam, jak się oni wtedy nazywali. Czy ta nieprawda przygotowuje grunt pod obwinienie Polski za Hołodomor, czyli śmiertelny głód wywołany przez Stalina w latach trzydziestych? Taka podprogowa sugestia. Stalin zlikwidował wtedy miliony mieszkańców terenów Ukrainy, nie mówiąc o obszarach dalej na wschód, nad Wołgą w Kazachstanie i tak dalej. osiem minut szesnaście sekund. Władimir Putin mówi, że Polska zapanowała nad Ukrainą w trzynastym wieku. Najpóźniej wtedy, skoro wtedy miały już miejsce rzekome prześladowania. Kompletny bezsens, w tym czasie Polski praktycznie nie było. Rozbicie dzielnicowe, wpływy niemieckiego cesarstwa. Te tereny stały się częścią Polski dopiero po Unii Lubelskiej w tysiąc pięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku, czyli trzysta lat później. siedemnaście minut pięćdziesiąt cztery sekundy. Putin pomylił datę dołączenia do Rosji, tak zwanej Noworosji, Nowej Rosji, że w tysiąc sześćset pięćdziesiątym czwartym, tymczasem to się stało etapami około stu lat później, czyli kolejny błąd w datach. Carlson mówi, że Putin ma encyklopedyczną wiedzę na temat historii tamtych terenów, ale to bzdura. Encyklopedyczna wiedza nie polega tylko na wymienianiu dat, tylko na tym, żeby te daty odpowiadały prawdzie. Część błędów Putina być może ewentualnie wynika z niewiedzy, z bezkrytycznej wiary we własną propagandę. osiemnaście minut dwadzieścia pięć sekund. Błąd tłumaczenia. Putin mówi, że Ukraina sowiecka dostała dużo nowych terenów, które nigdy nie były jej częścią. Przetłumaczone jest, że to Związek Radziecki dostał. Bez sensu w kontekście rozmowy. W pewnym momencie Putin mówi, że idea Ukraińców powstała w Polsce. Nie, nie w Polsce, tylko w Austro-Węgrzech i szerzej w Niemczech, do czego sam nawiązuje. To najwyżej nazwa pojawiła się w Polsce, ale sama nazwa jeszcze nic nie znaczy. Oznaczała wszystkich różnych ludzi mieszkających na tamtych terenach, a nie jakiś oddzielny naród. Zresztą współczesne narody, samo to pojęcie, pojawiło się dopiero około dziewiętnastego wieku, przykładem Wiosna Ludów.
O niby polskich religijnych prześladowaniach Ukraińców. To Kościół katolicki, papież chciał rękami Polaków podporządkować sobie Europę Wschodnią, Ruś i Rosję, marnując przy okazji polskie zwycięstwa. Mówię o tym w filmach Dlaczego Polska to porażka, Tajna historia Kościoła i innych. W wyniku kontrreformacji, odgórnych działań tak zwanych elit, potopu szwedzkiego, zniszczenia kraju i nędzy, Kościołowi udało się skłonić tolerancyjną polską szlachtę do fanatyzmu. O niby prześladowaniach Ukraińców przez polskich panów, w cudzysłowie. Częściowo oczywiście tak, takie były czasy i są nadal, że ludzie są prześladowani, ale to często mylna identyfikacja, bo to Ruscy, czyli rusińscy, panowie snobowali się na panów polskich, bo to oznaczało wyższy status, umożliwiało poczucie wyższości, czyli ruscy panowie sami prześladowali swoich ruskich pobratymców. Ukraińcy to na pewno nie Rosjanie, ale Rusini i Słowianie też nie bardzo, tylko mieszanka. Słowianie, czyli Rusini sprzed tysiąca lat, plus różne plemiona koczownicze, które przez co najmniej setki lat w starożytności i średniowieczu przechodziły przez tamte tereny, w tym Mongołowie, plus bardzo dużo Żydów mieszkających tam przez stulecia. Mówię o tym w Co się teraz stanie, część druga. Władimir Putin maluje obraz, jakby do obecnych granic Polski rozciągały się odwieczne ziemie rosyjskie zamieszkane przez Rosjan. Tymczasem to byli Rusini, nie Rosjanie. Do tego na terenie obecnych Ukrainy, Białorusi i Litwy przez setki lat żyło bardzo wielu Polaków, szczególnie w większych miastach, takich jak na przykład Lwów, Wilno i wokół nich. Stali się oni celem prześladowań w Z S R R przez Cze Ka i potem N K W D. Przez dziesiątki lat byli zsyłani na Syberię albo likwidowani na miejscu. Przykładem Operacja Polska w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści siedem trzydzieści osiem i wiele innych takich sowieckich akcji. Co do drugiej Rzeczpospolitej i prześladowań Ukraińców. Polskie władze działały chaotycznie, zmieniały strategię, często naiwnie parły do zgody mimo rzezi dokonanych przez Ukraińców tuż po pierwszej wojnie światowej i mimo setek czy tysięcy ukraińskich zamachów terrorystycznych na polskie domy, a nie tylko urzędy. Ukraińcy likwidowali też swoich, którzy byli skłonni do zgody z Polakami. Mówię o tym na przykład w filmach o Wołyniu i całych kresach południowo-wschodnich. Pewne zaostrzenie polityki wobec Ukraińców miało miejsce tuż przed drugą wojną światową. Sanacyjne władze, wrogie Polakom, chyba celowo to zrobiły, żeby pogorszyć sytuację polskich mieszkańców wschodnich terenów kraju otoczonych Ukraińcami.
Przypominam, że Piłsudski był zdrajcą nienawidzącym Polaków i pogardzającym nimi. Dużo szczegółów. Piłsudski, bandyta, morderca, zdrajca stanu. Ogólnie o całym wydarzeniu nazywanym wywiadem Tuckera Carlsona z Putinem. W komentarzach powtarza się na przykład jeden post, że Putin generalnie cudowny, jak święty. Jest powtarzane dosłownie, kopiuj wklej, czasem bez związku z tematem wątku. To podobnie jak komentarze fanatycznych obrońców Kościoła, groteskowe, bo tak naprawdę pisane przez osoby działające przeciwko Kościołowi, które chcą rozwścieczyć ludzi oburzającymi twierdzeniami wybielającymi oczywiste zbrodnie. Kolejna sprawa to, że rzekome straszne prześladowania Ukraińców przez Polaków są traktowane jako niezaprzeczalne. Jest to podawane mimochodem jako oczywistość. To urabianie, psychotechnika, manipulacja, wpływanie na Polaków. Do ewentualnych komentujących. Widać, kto jest ukraińskim trolem udającym obiektywnego komentatora, dbającego o pokój, braterstwo, przyjaźń między narodami i dlatego mówiącym o zapomnieniu o Wołyniu i innych ukraińskich rzeziach, odwrotnie, obwiniającym Polaków o rzezie, przypisującym Polakom zbrodnie ukraińskie. Zdradza was ta nienawiść, demoniczna, chorobliwa, fanatyczna nienawiść i atmosfera bezczelnego, groteskowego kłamstwa, których gładkie słowa nie potrafią ukryć. Wszystko widać pomiędzy słowami. Wiele takich waszych komentarzy czytałem w internecie. To wszystko w tym filmie, dziękuję. Poproszę o udostępnianie linku do tego filmu i do innych moich filmów, gdzie się tylko da. Zachęcam, bo można zrobić nawet najlepszy film świata, co z tego jak YouTube go nie promuje, a wręcz ukrywa. Udostępnij link do na przykład też tego filmu, link w opisie pod spodem.